Lekcja wychowawcza z Panem Jezusem. Mamy już drugą niedzielę Adwentu i czytamy sobie fragment z Ewangelii według świętego Mateusza od początku trzeciego rozdziału, czyli przygotowanie do działalności Pana Jezusa, opis Jana Chrzciciela. To, jak on działał i to, o czym on mówił. I kiedy popatrzymy sobie w ten opis, to tak pod kątem naszym, czyli życia małżeńskiego, życia rodzinnego dla wychowawców i nauczycieli, wydaje mi się, że dosyć ciekawe i istotne do zabrania na ten tydzień jest to, są te fragmenty, w których mowa jest o drzewie i o pszenicy. Zobaczcie, Jan, Ewang- Jan Chrzciciel w Ewangelii mówi, że zostaje przyłożona siekiera do korzenia drzewa, ponieważ to drzewo nie wydaje owocu. Tak samo pszenica, która została zebrana, musi najpierw być oczyszczona. A więc jest dbałość o to, żeby był owoc, żeby był plon, żeby było coś dobrego. I kiedy sobie tak pomyślimy, nie? No co z tym drzewem? Jaka jest szansa, żeby go uratować? Bo z pszenicą sprawa jest prosta. Wystarczy wziąć i oddzielić plewy, to co nieprzydatne od pszenicy i będzie ziarno. Wyłuska się yy, ziarno, będzie można z niego robić to, to, co się chce, albo przeznaczyć na dalszy siew, albo na mąkę. Natomiast co z tym drzewem? No, jak go uratować? I jest kilka sposobów. W innym miejscu Ewangelii jest o tym, żeby okopać, żeby dodać jakiś, jakiś nawóz, a ja sobie myślę, żeby w tym tygodniu e, przypomnieć sobie, że jest taka technika szczepienia, technika dodawania czegoś e, nowego, nie? Jakiegoś, jakiejś nowej propozycji, jakiejś nowej siły, jakiejś nowej energii, jakiegoś czegoś nowego, co będzie właśnie wydawało owoce. Jeśli na tym się skupimy, to zobaczycie, w drugiej części wychodzą całkiem dwa fajne zadania dla nas właśnie na ten nowy tydzień. I teraz jakie zadania mamy sobie w tym fragmencie? Skoro jest drzewo, które, któremu trzeba zaszczepić coś nowego, żeby miało owoce. Jest pszenica, którą trzeba wziąć i oczyścić z tego, co nieprzydatne, w czym nie ma ziarna. To warto w tym tygodniu pomyśleć albo nie zabrać do myślenia, ale zabrać jako temat na modlitwę, więc są dwie możliwości, jak z tego wykorzystać, jak to wykorzystać. Pomyśleć sobie o tym, co w moim życiu powinno być dodane, nie? Co powinno być zaszczepione, czego nowego, jakiej nowej jakości, jakiego nowego owocu w moim życiu jako męża, żony, mamy, taty, nauczyciela, wychowawcy powinno się pojawić.
A druga opcja, co wyrzucić, co jest niepotrzebne, co jest plewą, która tylko zajmuje miejsce, a jeszcze niesie ze sobą no, niezbyt dobrą, dobry ładunek jakiejś wilgoci, jakiejś stęchlizny i przez to ziarno jest zagrożone. I w tych dwóch kierunkach, jak sobie popatrzymy, że można popracować, to może się okazać, że tego tygodnia nam braknie, a mamy jeszcze pozostałe trzy tygodnie Adwentu, więc można wyciągnąć całkiem fajne wnioski. Tego sobie i Wam życzę. Trzymajcie się, z Bogiem, do usłyszenia.